I'm dreaming of the white Christmas with everything I used to know. I wiesz co? Nauczyłem się tego tu, w chórze AVE. Niedawno byłem praktycznie taki jak ty. Jedyne co robiłem z muzyką, to trochę grałem na saksofonie. Szczerze, wszedłem tutaj i pomyślałem, dobra, pośpiewam dwa tygodnie, jakoś to pójdzie, z ciekawości. No i co? Zostałem rok, teraz dostaję solówki. No i szczerze uważam, że to był jeden z najlepszych wyborów w moim życiu. Naprawdę, to są świetni ludzie. Na serio. Jest świetna atmosfera. Można znaleźć tutaj naprawdę niezłych przyjaciół i nauczyć się wielu rzeczy. Mówię ci, dołączaj.
Moja mała dziewczynko za Moja mała dziewczynko za Moja mała dziewczynko za Przyznasz chyba, że to wielka była gra. Takie różne były końce naszych dróg. I nie wierzę, bym cię znowu ujrzeć mógł.